Kochani, dobry wieczór. Ja już jestem padnięta, także nie zwracajcie uwagi na to, jak wyglądam. Jakoś, nie wiem, te włosy też się... A nieważne, w każdym razie o co chodzi. Słuchajcie, hit sezonu. Udało mi się zapisać na kolejne filmy. Wyobraźcie sobie, ja nie wiem, dostałam informację, że będę mieć epizod w pewnym serialu i ja sobie pomyślałam, matko złota, żeby tylko przeze mnie nie musieli jakiejś dubli robić. Wiecie, statystowanie polega, nie wiem, na przechodzeniu załóżmy z miejsca na miejsce, siedzeniu gdzieś z gazetą, tak żeby po prostu byli ludzie, rozumiecie, żeby to wyglądało naturalnie dana scena. A epizod to jest coś więcej. Ja będę mieć epizod niemy, czyli nie będę nic mówić, ale będę musiała, będę kelnerką, o tak. Jeny i nie wiem, będę musiała coś podchodzić, coś robić. Ja sobie pomyślałam, matko złota, żeby tylko nie musieli robić, wiecie, dubla przeze mnie, no ale w sumie czemu miałoby tak być? Wiecie, dam z siebie wszystko, będzie fajnie, super doświadczenie i też cieszę się, że uczę się nowych rzeczy i bardzo się tak ekscytuję. No właśnie i w ogóle, wiecie, hit, jak przyjechałam do Warszawy, udało się znowu po 2 tygodniach, bardzo mi na tym zależało, bardzo tak, jakoś tak dużo się dzieje i do gazety tam pisałam i w ogóle, ale jakoś tak ciągnęło mnie znowu tutaj, do tych filmów, do ludzi i w ogóle. No i przyjechaliśmy. Przyjechałam i takie, to było takie, wiecie, tu jeszcze w ogóle sobota, ludzie w ogóle, lato w pełni, po prostu tutaj nie czuć żadnej jesieni nadchodzącej, naprawdę, to cieplutko, 25 czy 6 stopni, ludzie sobie, wiecie, tam na leżakach jakieś w ogóle tak, na hamakach gdzieś przed galerią, ludzie, tak ja sobie patrzę, matko, lato w pełni, wiecie, tak jakbym się znowu cofnęła. No bo u nas już tam bardziej tak jesiennie się czułam, mimo wszystko. Już czułam tę nadchodzącą jesień. I tak, i co ja chciałam wam powiedzieć? Matko, ile myśli. A, że dużo się działo, właśnie te gazety i tak dalej, ale jednak gdzieś tam chciałam do tej Warszawy, jakoś tak mi, no jeszcze tak tęskniłam, brakowało mi. No niedługo studia, także już nie będę miała tej możliwości, żeby tak jeździć, a teraz jeszcze miałam. Także też udało się to wykorzystać. Wyobraźcie sobie, ja tu przyjeżdżam i jak to wszystko widzę i w ogóle i tak się ucieszyłam, to było takie, no bardzo się ucieszyłam i ja wiem, że to brzmi <laughs> idiotycznie może trochę, ale się poczułam, jakbym tak, nie wiem, wjeżdżam do tej Warszawy i tak jadę sobie tym tramwajem, tak sobie, tak się czułam, jakbym wróciła do domu i to było takie dziwne uczucie, bo ja jestem tu, no za rzadko, żeby móc tak określić, a jednak coś takiego się we mnie pojawiło, takie uczucie, taki, nie wiem, radość, spokój, takie, że jestem tutaj, no coś takiego. W każdym razie myślę, że nie mogłabym tu mieszkać na dłużej, nie wiem, może na parę miesięcy, może na rok, ale na dłużej to nie, ale ogólnie to jest bardzo mi bliska Warszawa i cieszę się, że znowu mogę tu być. Matko, jak ja trzęsę tym i w ogóle jestem już taka zmęczona, bo dziś miałam tak aktywny dzień. Też spotkałyśmy się z koleżanką, bardzo się cieszę, że w końcu udało nam się spotkać na jedzonko, potem gdzieś pospacerować, pogadać, pośmiać się, to było świetne. No, matko, jak się rozgadałam. Więc tak chciałam się z wami tym podzielić. Także będzie się działo, będziemy znowu widzieć się na ekranach i to będzie mega takie jejku. No.
Także dużo się dzieje i właśnie chciałam Was tak z Wami się tym podzielić, pozdrowić Was i będzie super. Także się dzieje. Dzisiaj też będzie, znaczy dzisiaj, jutro pobudka bardzo wcześnie, pojutrze pobudka bardzo wcześnie i pojutrze też pobudka bardzo wcześnie. Dobra, dam radę jakoś. <laughs> Nie wiem, jak tu ze światłem, bo patrzę, że takie mi się robi taka kaszka na obrazie, ale może nie będzie tak źle. A w sumie ważne, żeby było słychać. Znowu. <laughs> Dobra, żegnam się z Wami. Dobrego wieczoru, dobranoc, z Bogiem. Pa!